Jump.
Cześć, jestem Kisowy i to jest pierwszy odcinek z poradników. Na wstępie, na wstępie powiem, że pozdrawiam pana Mateusza z four fun T V. Tak, mówię, że tu mnie śledzi trochę na YouTubie, więc pozdrawiam. Yy, tak, ale do rzeczy. Jesteśmy tu, jak widzicie, na jakimś nowym świecie. Mam widzów, powiedzmy. Tak, no i tu będziemy prowadzić poradniki. Będzie ich więcej, będą dwa razy w tygodniu, w weekend. Hmm. Chyba że coś tam napiszecie, to może mogą być. No, ale zacznijmy od pierwszego. Chodźmy tu. Pierwszego będzie nam potrzebna skrzynia. Wezmę sobie jakiś randomowy item. Game moda. Dobra. No tak. <laughs> Tak zamyśliłam. Weźmy sobie na przykład tu. Postawiajmy. No, mamy tak, no i mamy, potrzebne są do tego nam to i to. Tak, na coś z piecem to dwa, widzicie? Z tym, no, z hopperem. Z hopperem tam potrzebne. Dobra, patrzcie, mamy tu tak, jak widzicie. Zniszczmy sobie to. A jeszcze yy, informacje o four fun T V macie w opisie, jakby co. Ale do rzeczy. Yy, tu stawiamy, prawda? Mamy skrzynię. To działa obecnie, jak nie możemy otwierać skrzynek, są zablokowane, ale można niszczyć na szczęście, to stawiamy tak, prawda? I stawiamy to tu. I to, jak widzicie, nam znika, ja nic nie ruszam. Tu mam. I to ja nam tu się pojawia. No, już jak nam zbierze, możemy sobie zabrać i uciekamy. No tak, więc myślę, że to jest spoko. What the fuck, no dobra, nie chcę się tak robić. Przejdźmy. A, jeszcze będzie więcej y, takich y, mam poradników. Akurat wiecie, włączę. Będzie takich więcej poradników.
Ale na razie przejdźmy do drugiego. W każdym odcinku będzie co jeden więcej. Bo czy będzie się więcej. No. Weźmy, to będzie z T N T. O, czekajcie, wezmę startowe itemy tam stamtąd. Potrzebne rzeczy. T N T i redstone. Okej. Możemy jechać. Ile tam jedziesz? Ja bez zabiję. Dobra, jedziemy. <laughs> Chciałem się zrobić takiej mega tej kolejki. Co? Dobra, dojechaliśmy. Chodźmy sobie tu. Dobra. Yy, no jesteśmy. Jak widzicie, mamy tu jakieś... Chcemy ukryć klocek. Yy, <laughs> lub skrzynię po prostu, żeby nam T N T na przykład zablokowano. Ale już nie mogą tu nic zniszczyć skrzynia. Powiedzmy, że to, to jest skrzynia i chcą nam tu wysadzić, prawda? To mamy T N T, tylko musimy koniecznie wylać wodę. Teraz wam pokażę, o co chodzi. Mamy tu wodę, wylewamy tu, chcemy i odpalamy T N T. No jak widzicie, ten klocek nam nic się nie zniszczył, nic się nic nie stało, a jaka jest druga wersja, teraz się okaże. Mamy kurna, tu jest jakaś mała niby skrzynia. Odpalamy T N T. No i zniszczyło nam się. Więc myślę, że ten poradnik był nawet przydatny. Więc jak wam się spodobało, a raczej się powinno spodobać, yy, załapkuj mnie pod tym filmem i spójrz na koment opis. Yy, znajdziesz tam więcej informacji, co to jest for fun T V. Yy, no i zapraszam do łapkowania i innych subskry-, i su-, do subskrybowania. Yy, ja byłem Kisowy. Mam nadzieję, że się spodobało. Cześć!